O, mam coś twardego. Ciągniemy. Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was w kolejnym odcinku unboxingu paczki od widza. Słuchajcie, zostało nam jeszcze trochę listów. Mam nadzieję, że się wyrobię w tym odcinku, a jak nie, to będzie jeszcze część trzecia. No cóż, nie moja wina, że tyle od was podostawałam. Bierzemy się za Weronikę z Siemianowic Śląskich. Mamy karteczkę na zdjęcia. Czy wieloryby lubią pierogi? Oczywiście, że wieloryby lubią pierogi. Om nom nom nom. Szkoda, że tylko zdjęcie. Ale spoko, odłożymy sobie kopertę. Dobra. Droga Kino. A więc witaj. Hej, dzień dobry. Kropa, bo to zaraz kopnę. Tego też nie było w liście. Na początek chcę cię poprosić, żebyś nie czytała tego listu publicznie. Dobrze? <laughs> Dobrze. To tyle od Weroniki. Tak, wszystko. Spoko, Weronika. Nie ma sprawy. Jeżeli mi coś takiego piszecie, ja to szanuję, nie ma problemu. Dobra, dalej mamy Julię z Lublina. Julię z Lublina. Dawaj, lub. Znaczek mogłaś przykleić, ale... Aha, dobra. To prywata. To na autograf. Droga Kino, nie za bardzo lubię pisać listy. Się cieszę, że dopisałaś pisać listy, bo jak zobaczyłam, nie za bardzo lubię, to sobie pomyślałam, że mnie. <laughs> Więc napiszę to krótko i zwięźle. Jesteś najlepszą według mnie osobą na YouTube. Zaczęłam Cię oglądać, gdy zauważyłam u Madzi waszą wspólną serię z The Sims 3. Przysyłam Ci także fanart, czyli Twój portret. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Twoja wielka fanka Julia. Dobra. <laughs> Tak, bardzo prawdziwe. Skąd wy wiecie, jak ja... Chociaż nie, dobra, tańczyłam na live'ach, to możecie wiedzieć tego typu rzeczy. Dobra, więc to mi będzie potrzebne na później. O, i ten znaczek, dobra. Aha, to jest ta koperta, dobra. Już ogarniam. Dalej mamy Julię, tym razem z Nysy. Coś te Julki dzisiaj normalnie do mnie szaleją. Jakiś przyrost był ten Julka ulubione imię, czy coś? Dobra. Wyciągnięte. Mamy list.
Droga Kinusiu, myślę, że moje fanarty Ci się spodobają. Nie chcę autografu, ponieważ nie chcę, abyś się <laughs> przemęczała i tak masz dużo na głowie. Przepraszam za błędy ortograficzne, ale najlepsza w tym nie jestem. Twoja fanka Julia. Tutaj link na YouTube. PS, twoje filmiki są dla mnie inspiracją, oglądam cię od samego początku, jesteś oryginalna i masz wiele nowych pomysłów. Wszyscy cię kochają, masz pozdrowienia od mojego... Czego? Nie ogarnę tego, jak możesz mi napisać, o co chodziło, to będę wdzięczna. A od mojego 7-letniego brata! I czekam na Marylkę. Dobra, to czekajcie, bo tu... Kina i młocia! Z Kina i młocia. Słuchajcie, napis zrobiony z tekstów. Ja wam całości czytać nie będę, ale... Rozpierdól działa, czy lubisz rabarbar? Tego typu rzeczy. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, bardzo mi miło coś takiego otrzymać. Lecimy dalej. Bartosz z Stegna chyba. Słuchajcie, tak trochę lecę z tymi listami, ale ich jest po prostu tak dużo, że ja tylko nie ogarnę. Okej, wysypało mi się. Czy to jest kurwa świąteczny Pac-Man? Ogarnijcie. Okej. Przez was będę mieć całą tą półkę zastawioną tego typu rzeczami. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Na pomarańczowym. Zajebiste. Się gadam ostatnio z marchewkiem, że bardzo lubię pomarańczowy kolor. Także. I gitarka. Epic. Dziękuję. Na pewno się do outfitów przyda. Czekajcie, bo to mam kartek a kartek. To jest do Bartosza koperta na list, znaczy na autograf. Listek w trzeciej formie. Nie doczekał się na serii i to się doczekał na rysunku. Także mamy trzecią formę listka, jakby ktoś był ciekawy, jak wygląda. O! Kolejny się wycwanił, wydrukowany. Droga Kino, na początku, jeśli pewnie zauważyłaś, list jest drukowany, ponieważ moje pismo jest straszne, że nie rozczytałabyś się. No, jestem w stanie wiele rozczytać. Przejdę więc do rzeczy. Chciałbym Ci powiedzieć, że jesteś moją ulubioną youtuberką. Kocham oglądać twoje filmy, szczególnie Poki, Zapytaj Kinę, Mortala, a tak naprawdę wszystkie twoje serie. Mam nadzieję, że będziesz nagrywać jak najdłużej i mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy. Pozdrawiam, Bartek ze Stegny.
Kolorowanki dla mnie, gdybym się nudziła. A. Abra! Czy to jest chyba karabin? Młotka! <laughs> A żebyś wiedział, że jak się dorwę kiedyś do kredek, to sobie pomaluję. To jest kolejna koperta do odłożenia. Z Łodzi to widzę. Ale co i jak i od kogo, to ciężko stwierdzić. Wszystko wyciągnęłam. Żeby później nie było, ale tam coś jeszcze było, tylko nie odpakowałam. Droga Kino, nazywam się Ola, oglądam Cię od pierwszej części Funny Moment, zapytaj Kina. Uwielbiam Twoją serię z Madzią. Każdy z nią odcinek jest super. Uwielbiam także vlogi z dupy. Kina poleca lub nie i zapytaj Kinę. Jakbyś mogła odeślij autograf, pozdrawiam Cię i Madzie. Dorzuciłaś mi kopertę, dorzuciłaś mi kopertę, to oczywiście dostaniesz. Plus mam fanarta. Dodatkowo mamy bransoletki kolorowe. Zawieszkę z Angry Birds. I oczywiście kopertę na autograf, oczywiście dostaniesz. Słuchajcie, ci, którzy przysłali mi listy w zeszłym tygodniu, zapomniałam na pocztę zanieść waszych kopert, no, znaczy wysłać wam autografów, ale wam wyślę jakoś na dniach. Jakaś duża koperta. Żebym słyszała to, co myślę, że słyszałam. Z Tomaszowa Mazowieckiego od Kuby. Mam nadzieję, że nie widzieliście adresu, będę to musiała obczepić. Dobra, mam koperty, w kopertach mam koperty. Kuby do Kuba. Kuba ktoś zapomniał chyba o tym, o znaczku. Dobra. Cześć droga Kino, jestem jednym z twoich fanów. Jesteś pierwszym youtuberem, do którego piszę list. Ogólnie jesteś pierwszą osobą, do której piszę list. Bardzo mi miło. Gdy oglądam twoje filmiki, za każdym razem się śmieję. Z niecierpliwością czekam zawsze na twoje filmy. Najbardziej z nich lubię Zapytaj Kinę i The Walking Dead. Jesteś według mnie osobą motywującą i zawsze, ale to zawsze uśmiechniętą. Masz szalone pomysły i zawsze musisz mnie rozbawić swoimi filmikami. Ja mam 13 lat, ale za kilka będę nagrywał swoje filmiki, tak jak i ty. Wiem, że to mało ważne, ale chciałem chociaż napisać jedno zdanie o mnie. Oglądam cię od 2 lat. Nie wiem, co mogę jeszcze napisać. Nie wiem czemu, ale trochę stresuję się, pisząc ten list do ciebie. I przy okazji jeszcze chciałbym napisać, że lubię twoje live'y. Gratuluję ci z okazji tylu subskrybentów, na pewno kiedyś dobijesz do miliona. PS, jesteś spoko, tak w skrócie. Pozdrawiam mnie, Kuba. Misiaczki, jedna dość istotna sprawa. Jak wysyłacie do mnie listy na autograf, naklejcie znaczek. Dobra, to jest jakaś mniejsza koperta.
Tak! Tik-taki! Tik-taki dla Kiny. Guma Orbit, czy to jest jakaś sugestia? Come on! No cóż, to może coś sugeruje. Dobra. Dalej mamy Weronikę z Jelśnia. Nie wiem, gdzie to jest, ale spoko. Czekajcie, bo to jest jakaś karteczka. Pierwszy zobacz list, kartka w kartkę. Dobrze. Czy to jest ten list? Czy tu jest jakiś list i coś tam jest jeszcze na co staram się nie patrzeć. Jest jeszcze koperta na autograf. Tak, no to jest chyba ten list. Dobra. O Boże. Cześć Kinuś, od dawna chciałam do ciebie napisać, ale długo nie mogłam się do tego zebrać. Mój pierwszy list, który wysłałam do Wojtka, zgubił się na poczcie i <laughs> doszedł do niego dosłownie po miesiącu. Pewnie ty też na ten będziesz czekała 100 lat, ale cóż, taka karma. Jestem twoją wielką fanką. Uwielbiam oglądać twoje filmiki. Swoim nastawieniem potrafisz poprawić mi humor w sekundę, co bardzo się przydaje podczas stresującej codzienności. Jesteś jednym z najlepszych youtuberów, których oglądam. Do listu dołączam fanarta, kopertę na autograf oraz niespodziankę. Ale zanim to obejrzysz, mam parę uwag co do arta. Po pierwsze chciałabym zaznaczyć, że nie jestem wybitną malarką, więc moja praca może się okazać najgorszym, co w swoim życiu widziałaś. Oj dziewczyno, ty nie wiesz, co ja w swoim życiu widziałam. Po drugie, nie zbij mnie za rysunek Tabi. Nie miałam pojęcia, jak tego kota mam narysować, <laughs> więc wyszło coś takiego. A po trzecie, najważniejsze. Twarz Robina z Lego Batmana była oczywiście w 100% zamierzona. Nie, to nie było tak, że narysowałam mu zbyt mały łeb. <laughs> To było w 100% przemyślane w nawiasie XD. Aha, i jeszcze jedno. Kota Madzi widziałam tylko raz w życiu, więc proszę nie hejtować, że źle go narysowałam. Chyba wszystko z mojej strony. Jeszcze raz chciałam Ci powiedzieć, że jesteś świetna w tym, co robisz. Dziękuję, że jesteś. Serdecznie pozdrawiam Ciebie i Twoje kotełki Patty i Patty. Weronika. Weroniko, przekażę Patty Twoje pozdrowienia. Zerknijmy na tego fanarta. Łoż ty w piździet. Zajebisty. Rzeczywiście Robin ma za mały łeb. Słuchajcie, zajebiaszczy fanart. Tak jest Wojtek, jest Madzia, jestem ja. <laughs> Lisek od Life is Strange. Zajebisty. Nie, naprawdę bardzo fajny fanart. Bardzo fajny fanart. Także dziękuję Ci. Zerknijmy na tą niespodziankę. Kryje się tu w dole koperty. <laughs> Zawieszka z trollface'em. Totalnie idzie do moich kluczy. <laughs> Trollface po prostu na propsie.
Dobra, słuchajcie, mamy 12 minut, a przed nami jeszcze listów a listów. Teraz mamy od Gabrieli z Rzecyc? Co to? Koło Kłomnic chyba. Dobra. To mnie zasypaliście, kurde. No. Ktoś sobie pomyśli, że tam muszę ładne rzeczy robić, wyciągając list z koperty. Dobra. List na autograf. Droga Karolino, naprawdę się cieszę, że mogę wysłać Ci ten list. Mam też nadzieję, że mimo moich marnych umiejętności plastycznych mój fanart Ci się spodoba. Napisałabym Ci jeszcze, że jesteś zajebista, ale byłoby to zbyt oczywiste. Mieszkam w okolicy Częstochowy i chyba ostatnio Cię widziałam, jak jechałaś autem. <laughs> Mimo wszystko mam ogromną nadzieję, że Cię kiedyś spotkam i cykniemy sobie selfie. Ale w tej chwili mogę Cię poprosić o autograf, na który Ci już wysłałam kopertę. Gratulacje z okazji 69 tysięcy widzów. Marylka coraz bliżej. Także lowciam Cię, Kina, i pozdrawiam Gabi. Dziękuję, Gabi. Zobaczmy sobie fanarta od Gabi. <laughs> Proszę bardzo. Kina plus Młodzia. Piękny fanart, piękny, idealnie dobrany, nie powiem. Dobra, Krupa, a to ty, Tabi. Wypadł. Czekajcie, bo ten nie ma nadawcy. Zobaczymy w środku, co nas czeka. W środku nas czeka list. Droga Kino, cześć, jestem Michał, mam 14 lat. Cześć, Michał. <laughs> Jestem twoim epickim fanem. Zawsze oglądam twoje filmy oraz jestem na live'ach. Proszę cię, abyś pozdrowiła Madzię Młotkę Wojtka i oczywiście ciebie z całego serca. Uwielbiam prasówkę, vlogi z dupy, The Sims 4 z Madzią, Pokemony, Zapytaj Kinę, Świat według Kiny itp. Sorry za pisanie ołówkiem, ale długopis mi się <laughs> wypisał. Mam nadzieję, że jakiś sobie kupiłeś, żeby mieć chociaż do szkoły. List pisałem na języku polskim. No ładnie. A później będzie bania. Proszę cię o twoje zdjęcie z autografem. Sorry, nie dałem ci koperty do odesłania. <laughs> Wiem, przykro. Piszę, że mam lekką dysgrafię. Starałem się narysować twój autoportret. Chłopie, portret. Autoportret jest jak rysujesz sam siebie. Ale mi chyba nie wyszedł. Więc pozdro 600 dla ciebie. Gratuluję widzów i subskrypcji. Mam też kanał 27 subskrypcji, ale musiałem usunąć filmiki, bo na razie nie mam ochoty nagrywać. Także... Michale, no powiem szczerze, rozniosłeś właśnie system. Zobaczmy mój autoportret oczami Michała.
Także... No, ale powiem ci, że bardzo dobrze ci ręce wyszły. Niewiele osób umie dobrze rysować ręce. Teraz mamy od Martyny z Białegostoku. Droga Kino, oprócz tego listu wysyłam ci jeszcze fanarta. Mam nadzieję, że tobie się spodoba. Nie jest on genialny, nie boję się, że uznasz go za beznadziejny. Bardzo lubię oglądać twoje filmy. W ogóle ja żadnego z waszych fanartów nie uznaję za beznadziejny, bo każdy jest waszym takim, wiecie, prezentem dla mnie, więc no, hello. Bardzo doceniam, że wstawiasz tak dużo materiałów. Twoje filmy są nieszablonowe, inne od wszystkich. Chciałabym ciebie zobaczyć na żywo, ale jest to nierealne. Nigdy nie mów nigdy. Czekam na Marylkę, pewnie tak jak inni. Jeśli mogłabyś otrzymać od ciebie autograf, byłam ci bardzo wdzięczna. W środku jest koperta. Pozdrawiam, Martyna. Z fanart, kinusiowy fanart. Nie wiem, co wy macie z tym, że wasze fanarty są beznadziejne. Ja rzeczywiście w środku jest koperta, jest ze znaczkiem, wszystko w porządku. Oczywiście dostaniesz. Dalej lecimy Martynę z Bydgoszczy. Dość niefortunne dla mnie miasto, ale... Dostałam w ogóle, już widzę, że to pocztówka z kociakami. <laughs> Koperta na autograf. <laughs> Napis świetnie, kropa znowu wlazła w cycki. <laughs> Ale zarąbisty, dziękuję bardzo. Można otworzyć na nagraniu. W ogóle kocie łapki, prawie tak jak mam na tatuażu. O. Droga Kino, mam nadzieję, że za rysunek nie będziesz zła. Dlaczego miałabym być zła? Rysunek jest zajebisty. Mam na imię Martyna i mam 13 lat. Bardzo lubię twoje filmy i oczywiście ciebie. Najbardziej lubię serię z Lisa, Pokemonów i oczywiście vlogi z dupy. Jesteś bardzo zabawna, a twoje filmiki są zawsze ciekawe i śmieszne. <clears throat> Kiedy jestem smutna, a pojawi się twój odcinek, na mojej mordzie pojawia się wielki banan. Według mnie youtuberka to najlepsza robota dla ciebie i jesteś do tego stworzona. Ja też nie lubię zakupów i kocham grać w gry. Tak więc cię rozumiem. Tym listem chcę ci podziękować, że bez ciebie życie byłoby nudne i szare. Pozdrawiam serdecznie ciebie i bandę twoich wspaniałych kotów. Do listu dołączam kopertę ze znaczkiem na autograf, wiadomix. Ostatni od Yumi z Krakowa. Już widzę, że jest koperta. Jedna jest koperta, druga. Czy ktoś sobie właśnie załatwił dwa autografy za jednym razem? <laughs> Cześć Kinuś, nazywam się Song Yumi. Mam 17 lat. Naprawdę się tak nazywasz? Fajnie. Też chcę. Kurwa. Mam 17 lat i od 3 lat mieszkam w Krakowie. Jestem twoją fanką od około roku i zdecydowałam się napisać ten list, żeby ci serdecznie podziękować. Nie umiem dobrze pisać po polsku, ale postaram się, żebyś zrozumiała choć odrobinę z tego, co chcę ci przekazać. Były dni, kiedy miałam dość tego, co się dzieje wokół mnie i wtedy po prostu wchodziłam na twój kanał, a z każdą minutą odcinka zapominam o wszystkim, co mnie martwi. Pozdrawiam cię za wytrwałość i pracę, jaką wkładasz, by prowadzić swój kanał. Dziękuję ci również i kłaniam się nisko za czas, jaki poświęcasz nam, swoim widzom. Jak sama wiesz, czas to jedyna z rzeczy, których nie możemy odzyskać ani zwrócić. Ogromnie dziękuję ci, że poświęcasz nam go na nagrywanie odcinków, live'ów, vlogów i robienie tych wszystkich innych dobroci dla nas. Mam nadzieję, że zawsze będziesz tak pozytywną, wesołą i zakręconą osobą, jaką wszyscy znamy i kochamy. <coughs> Gardło mi siada po tych wszystkich odbieraniach. Życzę ci, abyś była otoczona najwierniejszymi fanami i byś robiła to, czego pragniesz najbardziej. Jeszcze raz z całego serca pozdrawiam. Pozdrawiam, Yumi. PS, jeśli możesz, przekaż moje pozdrowienia dla Madzi i Młoci, a swoje urocze kotełki pogłaskaj. PPS. Do mojego listu dorzucił się też mój przyjaciel i od niego jest ten drugi rysunek. Ja dołączam od siebie rysunek Oli, bo mówię, że gra bardzo ci się spodobała. Możesz ten list odczytać na nagraniu. I love you. O. Rysunek Ori! Jest przezajebisty. Gdzie jest drugi rysunek? O, tu jest. Proszę bardzo. Cudowne filmiki i powodzenia w przyszłości i tak przy okazji pozdrowienia dla Madzi, twojego bimbałka i uroczych kotów. Przemysław, nie lubię imienia Przemek. <laughs> Dziękuję ci, Przemku, bardzo serdecznie. Fanart zacny. Dobra, słuchajcie, to wszystko zebrało się z jednego odcinka, zrobiły nam się dwa. Ale ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie listy, za wszystkie paczki. Nie ukrywam, że każdy fanart, każdy list jest dla mnie istotny, fajny i naprawdę miło mi się robi na serduszko, jak go czytam. Także jeszcze raz bardzo serdecznie wam dziękuję. Przypominam, że jeżeli chcecie ode mnie dostać autograf, to wysyłacie kopertę zaadresowaną na was z przyklejonym znaczkiem. I cóż. I to tyle. Także ja wam na dzisiaj dziękuję. Standardowo, jeżeli chcecie mi wysłać list lub paczkę, macie adres w opisie filmu. Tylko napiszcie mi później wiadomość, że wysłaliście. Wystarczy, nie wiem, na maila lub na fanpage'a. <clears throat> No. Także cóż, jeszcze raz wam za wszystko dziękuję i standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, kina, trzymajcie się i cześć!